Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem kamerzysta i w dzisiejszym odcinku e, zmienimy sobie e, fryzurki. E, niestety e, salony fryzjerskie są zamknięte, więc zamówiliśmy własnego barbera tutaj bezpośrednio do nas do domu. E, już strzyżę ludzi, ja też muszę zmienić swoją fryzurę, bo strasznie zarosłem przez tego wirusa, nie mogę mówić nazwy, bo dostanę demonetyzację. W każdym razie, jeżeli jesteś nowy na kanale, taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz e, tutaj, kliknij tam na dole i dołącz do najszybciej rozwijającego się kanału w Polsce, bo aktualnie jesteśmy najszybciej rozwijającym się kanałem w Polsce, także e, cóż, zejdę na dół, pokażę wam, jak wygląda cały nasz skład, pokażemy po prostu ich fryzury, e, pokażemy nasze fryzury i mam nadzieję, że zrobimy sobie jakąś fajną, wystrzałową fryzurę dzisiejszego dnia. Także cóż, zapraszam Państwa do oglądania. I co?
No jest całkiem fajnie, zobacz, jak mnie fajnie zrobił barber.
Pierwszy poszedłeś na odstrzał. A ty? I lecisz jako drugi, czy...
No ja chcę jak Quebo wyglądać.
Jesteś w stanie zrobić z niego Quebo?
A jak?
No ale z jego twarzą?
To nie, to nie.
Narysujemy ten znak zapytania.
<laughs>
Walniemy tu i będzie identyko.
Myślę, że z ciebie niedużo się ugra, no co?
No ale zobaczymy po ostrzyżeniu, no stary.
Dobra, jest super, ja jestem zadowolony bardzo.
No jak na ciebie to jest okej.
No chyba mnie to jest.
<laughs> A wy dziewczyny też lecicie?
Ja na łyso.
Bo ty stricte zajmujesz się strzyżeniem męskim, nie?
Tylko.
A, a, a ja dasz radę?
Bo to nie będzie
Grzywką na zero nie ma problemu, tak będzie.
Mówiłam.
To co, lecimy na zero? Wiolka, lecisz na zero?
A co, za, co z tego będę miała?
A, a, a uuu!
Pieniądze!
Dobra, dobra.
<laughs>
Dam ci dziesięć tysięcy, jak się obalisz na zero.
Dwadzieścia.
Dobra, okej.
Znaczy, dobra, nie żartuję, no co ty?
Żart.
<laughs> Ale ja się podniecę.
Ale ser, ser dałbym ci dwadzieścia tysięcy, żeby się obaliła na, na łyso.
Nie, żartuję, nie, nie.
Tylko byśmy nagrali osobny odcinek z tego.
No co ty? Aż taka ty.
Oskar, teraz ty?
Co, ja za pięć koła.
Ale nie!
<laughs> No co?
Ja mówię, że teraz siadasz yy, na strzyżenie.
A, no to mogę iść.
Czy, czy, czy jaszczur siadł?
Ja jeszcze.
O, dredziarza na łyso! Dredziarz za dwadzieścia koła na łyso, co ty na to?
Co?
Na, dwadzieścia koła na łyso.
Ty coś do mnie mówisz teraz? Bo nie, ja nie rozumiem za bardzo twojej...
dwadzieścia tysięcy, dwadzieścia tysięcy złotych ci daję i lecisz na łyso.
Aha.
Ale nie będziesz mógł już sobie przypiąć dreadów przez następny rok.
Mhm. O, widzę, że to strzyżenko, strzyżonko. Ale fajnie mu ten kolor wyszedł, nie? Zielony.
Pod majtki robiłem kolor.
<laughs> Pod majtki masz fajne.
Ale bluzę też widzę, że wziąłeś taką samą, nie?
Tak, tak, tak. Wszystko fituje do włosków.
Szka, szka!
Ty, żarcik dnia.
Żarcik dnia? Marchewka.
Nie, no, no musisz, musisz wymyślić coś lepszego.
A, a no to dobra. Co?
A dam ci czas, dam ci czas, bo... bo...
Ale ja mogę, pa. Co robi mleko, jak otwierasz lodówkę?
No to...
Mlekowita.
<laughs> Żenuła, Jezu Chryste.
Nie skumałeś, bo ty nie skumałeś, kurde.
Co?
Coraz gorsze te żarty.
No, coraz bardziej żenujące.
Dobre było, co? Śmiejecie się.
Dobre było, co ty gadasz? Śmieszne żarty.
Jaki masz plan na niego?
Kurwa, nie wiem.
<laughs>
Zobacz, co ja mam na głowie teraz.
Chuj zielono mi.
Taki fryz zostawmy, dobry, co?
Kurwa, meduza, jakiś kwiat.
Byłem jak miłość.
No naprawdę.
Dostaniesz rolę.
Tak? Myślisz?
No, my, myślę, że tak.
Brokuła w tych, w świeżakach.
Myślę, że jesteś teraz, wyglądasz jak pół Quebo, pół Marek Mostowiak. <laughs> Marek Mostowiak. Mm.
Ten jego McDonald's tutaj.
Ty, co ty tam ćwiczysz? Co się stało?
Ty, o Jezu.
Co mi zrobił?
Masz opieprzon... Czaj, że ci...
Co mi zrobił? Dziurę mam?
Ja! O nie!
A na serio?
Jaka
A na serio, no.
O, ale masakra.
Jak ty to zrobiłeś?
Dlaczego ty mu zrobiłeś dziurę?
Co teraz? no To naprawcie to.
Dlaczego ty to zrobiłeś?
No jak naprawić?
Nie, no, no nie, no serio, masz dziurę, nie?
No to weźmy już ten dół całkiem na łyso.
Widzisz, jaka ta wielka... Ja.
Na serio?
No.
No.
Ale gdzie?
No z tyłu, no.
Ciekawe jak fryzjer się z tego wytłumaczy.
Nie ma, co ty gadasz. Na serio?
No serio masz.
Ale tak chciałeś taką jaszczurkę, to masz placek, głowa jaszczurki jest już.
Znaczy takiej rozjechanej.
Pokaż, pokaż.
Ja muszę być ładny.
O Jezu Chryste, masz pół, pół tego, pół głowy wygolony.
Muszę być ładny, no nie denerwuj mnie, naprawcie to szybko.
Dasz radę mu dokleić?
Weź mu włosy doklej. Masz tu jakieś kleje specjalne do włosów?
Nie no, bejtujemy cię.
Zamalujemy może tą dziurę. Tak? Jest okej?
Nie ciśniemy.
No, no bejtujemy cię.
Ja muszę być ładny, no.
A i tak ładny nie będziesz.
Jak już jestem? Zawsze byłem.
<laughs> Nie będziesz.
Widziałeś, jakie mam szybkie paski?
Dobra, złaź.
Skończone, tak?
Złaź stąd.
Widziałeś? To jest...
Złaź stąd teraz.
Jak podoba ci się fryzura? No czekaj, no muszę go pokazać. No, Ale nie przeszkadzaj
Ściągaj, kurde, łachy i kurde,
Mogę iść do top model i wygrać od razu.
Do top model?
Po prostu bym wszedł i od razu bym wygrał.
Dobra.
Nie no, powiem ci tak, lepiej wyglądasz niż wyglądałeś, na pewno.
Nie masz
A ja.
Czekaj.
Plandeka ściągnięta. I teraz ja się wbijam, tak?
Ale, ale co ty chcesz robić?
Ja sobie brwi chcę pociąć.
Ale dlaczego?
Dobra, siadam.
Spójrz na niego, co on może innego ciąć.
No właśnie, ja sobie... <laughs> Tylko brwi mi zostały, stary, tylko brwi.
A czemu ty nie, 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 nie zajmujesz?
No nie wiem, ona chciała, no to
Fryzjer w ogóle, kim ty jesteś w ogóle, żeby tu stać?
Ale ja też jestem fryzjerem, tylko nie certyfikowanym, no.
A ja nie wiem, czy ci ufać, nie wiem, czy ci zaufać.
No nic ci nie zrobię.
Nic mi nie zrobisz?
Nie, obiecuję, na pewno.
Na pewno? Obiecujesz?
No z ręką na sercu.
Z ręką na sercu?
No właśnie.
No dobra, ale pod ukosem, kurde, dwie krechy,
Przyłóż sobie grzebień, będzie łatwiej tak z tej strony.
Tak?
No.
Tutaj fryzjer jest, ty się tutaj, kurde, wgramoliłaś.
Ale ty nie zasługujesz na fryzjera.
Dobra.
Tutaj, tak?
Dredziarz, ty jesteś menelem najgorszym.
Pod tym ukosem czy pod tym Pod tym ukosem?
Nie, pod tym ukosem, tak, pod tym ukosem, tak.
Jesteś najgorszym menelem, nie zasługujesz na fryzjera.
Dobra, dawaj, dawaj.
Dawaj, lecisz. Rozwal mu to. Naj, najlepiej obetnij mu całą.
Zobacz, jak wyjebanie, no kurde.
Fajnie!
No
Co ty zrobiłaś taką szeroką grudę wielką, grubą? Co ty mi taką grudę wielką? Zobacz, jaka wielka, szeroka, taka k***a, trzymetrowa. Co ty robisz? Mówiłem ci, żeby nie dawać tobie. Jak ty się nie nadajesz do niczego, kurde.
Ładnie.
Taka fryzjerka z ciebie, w ogóle kim ty jesteś?
Bo ci tego dreda opieprzę zaraz, jak chcesz, no.
Zostaw, odejdź. On, tej pani już y, nie dajemy.
Zrobiłam, no powiedzcie, że ładnie. Nie obrażaj mnie, ładnie zrobiłam.
Gdzie jest fryzjer? Gdzie jest fryzjer profesjonalny? O, idzie, idzie. Ty co ty zrobiłaś?
No weź oceń.
Zobacz, jakie grudy szerokie.
No weź oceń, powiedz, że ładnie.
Ty byś tak tego nie zrobił, prawda?
I co robimy?
To co, najpierw bym chciał klatę.
Ja pojechał cię, oblechu.
No tutaj.
Nie no, bez takiej, ziomuś.
Jak to?
No nie.
No jak to? No mam za dużo.
Weź, jesteś obrzydliwy szofer, nie?
Jak to obrzydliwy?
Nie no, obrzydliwy jesteś, no.
No co, no trzeba się tego pozbyć.
Wy to widzicie?
Ja mam pomysł. Ja jestem w szoku.
Tym woskiem mu wydepilujemy wtedy.
No nie no, to ja bym wolał tym, bo woskiem boli.
Ale no to on nie będzie sobie maszynki brudzić tobą, no.
Ale mam czyste, umyłem się dzisiaj przecież. O co ci chodzi? Jak se brudzić? Jak się myłem dzisiaj? No nie widzę żadnego problemu. Normalnie maszynką.
Obleśny gościu jesteś do ludzi, ty.
Dobra, weź to załóż z powrotem, bo ja nie wiem, ja jestem w szoku, co ty zrobiłeś, nie?
No właśnie.
No nie no, myślałem, że barber to od wszystkiego jest. Ja się nie znam.
Dobra, Nie mam pojęcia, co ja mam powiedzieć.
Myślałem, że można.
Ja też ja jestem zszokowany, nie?
Jak wyglądam? Piękny jestem, podobam ci się, kamerzysta?
Nie dało się to uratować, nie?
No właśnie, trochę się udało.
Udało się. W porównaniu, w porównaniu
Znaczy no w porównaniu do tego, co miałeś, no to nie
no właśnie, no tak
fryzjerem, a nie chirurgiem, także.
On ma teraz fryzurę
Ale jak na to, co było, to i tak jest dobrze.
Dobra, no twarzy się nie odratuje, fryzury się odratowało.
No jemu się udało uratować coś tam.
Ej, ogólnie Wziąłeś się, Ameryczkę zrobię.
Ty teraz musisz tam czuprynę.
Widać to?
Teraz ja, nie?
No, bo ty już strasznie wyglądasz w tych włosach. Jak, jest, jak jesteś ogolony, to dobrze wyglądasz, ale jak się No, no właśnie nie wiem.
A ty wyglądasz dobrze.
A może jakieś ty sobie ślaczki zrobisz nad tym?
Że co?
Na włosach, ślaczki jakieś.
No ja sobie zrobię. Coś wymyślnego.
Jakieś takie Wi-Fi, wiesz.
No właśnie o tym myślałem. Myślałem o tym, spokojnie.
Dobrze będzie.
A mówiłeś, że kajak kamerzysta na przykład?
Fajne te cięcia.
Mówiłem.
Zrób tak jak ja. Zrób tak jak ja z tymi cięciami, bo tu Ameryczka jest stosowana tutaj.
I Instagram po, nas, po drugiej stronie.
Dobra, w końcu moja kolej. Ja już wyglądałem tragicznie. W sensie już te włosy były zdecydowanie za długie. Co jesteś w stanie mi zaproponować?
Wszystko, panie, wszystko.
Wszystko? All inclusive?
A jak?
Na łyso też?
No, zresztą proszę.
Jak myślicie, dobrze będę na łyso wyglądać?
Nie, ja bym zrobił ten znaczek Wi-Fi z tyłu głowy.
Nie, ja bym zostaw wszystko na łyso i zostaw z włosów znaczek Wi-Fi z tyłu. To by było dobre.
Nie, to będzie obrzydliwie wyglądać.
Dobrze by było.
Ja wiem, że ty chcesz w końcu wyglądać lepiej ode mnie, ale...
Ja wyglądam
<laughs> Ale ci to nie wyjdzie. Dobra, no cóż, oddam cię w swoje ręce.
Zaczynamy.
No widzisz, tak się śmiałeś, sam wyglądasz jak Mareczek mostowy, jak zobacz.
Dziękuję, pięćdziesiąt złotych.
Już?
Fakturkę jutro doślę na adres.
No Nie no.
tak, tak, tak. Zostawiamy tak go.
Ale zobacz, ładnie wygląda, nie?
No tak.
Która, której się podobam?
Żadnej.
Ja bym jeszcze tym tutaj...
No na pewno jakąś znajdę.
Jocha.
Ładnie, ładnie, bardzo ładnie.
Jeszcze środek.
Tak zostawiam.
Ja bym tak zostawił.
No ja tak zostawiam, no co ty, no przecież to wygląda rewelacyjnie.
Nie,
A ja nie wiem, jak może ci się nie podobać.
Ohydnie wyglądasz, nigdy bym na ciebie nie poleciała.
No jak, no zajebiście.
No co ty? Co ty się nie znasz, kurde, i nie mówisz, kurde, wyrażasz opinię. Jak to, kurde, przystojniaczek jest pierwsza klasa.
O kurwa, ci ujął.
Jezu, nie strasz mnie. O Jezu, się wystraszyłem.
Co tutaj się dzieje?
Nie, jak ładnie, nie? Czy nie? Jest K?
No jak?
Weźcie mnie nie trzymajcie w niepewności, jest K czy nie?
Jest jak kutas.
O, tutaj kamuś się ścina.
Nie wiem jak wam, ale mi się podoba.
Przystojniaczek, zobaczcie.
Uważasz, że dobrze to wygląda?
K jakieś ma na boku, jak kamerzysta.
Weź to nagraj.
No. Brawo.
Dobrze to wygląda. Jak, jak co uważasz jeszcze?
No taka fajne, ale ode mnie zgapiłeś wycinanie wzorków.
Nie.
No jak nie?
No nie, przecież to ja ci zaproponowałem kreskę.
Nie, ja chciałem kreskę.
Nie, oczywiście, że nie.
Nie, on chciał od samego początku, tylko że my mu zasugerowaliście, w którym miejscu.
Ja, ja, ja miałem plan zrobić tu jedno. Mam
Najgorzej z fryzurą chyba wyszedł szofer, no niestety.
Dobra, dobra, odrośnij mi i będę najpiękniejszy.
A co? A co, znowu go skrytykowałeś? Czy
Dobra, to teraz dziewczyny, kto ma najlepszą fryzurę?
Co? Ja mam najlepszą fryzurę.
Jaszczur, nie ma
Jaszczur?
Ale ja mam dredy, kurde.
Ja mam najlepszą, te paski robią robotę.
Nawet twarz mu się dzięki temu polepszyła.
Ty masz taką fajną fryzurę,
Co wy Co wy porównujecie, kurde, jakieś zwyczajne, najzwyklejsze polskie włoski do amerykańskich dredziksów?
Ale co ty martwe włosy? Weź i z tymi martwymi włosami.
Jakie martwe włosy?
Na cmentarz.
Stylóweczka, stylóweczka, wieśniacko. Zoba, widziałeś jakie makaroniki?
Na cmentarz. Ale trzeba pochwalić, trzeba pochwalić fryzjera, bo fryzjerem jesteś, tak?
Wykonał kawał dobrej
Czy barberem, czy...
Wszystko. Nie no, dobrą robotę zrobił, nie?
Ale widzisz, mówiłem, że dobrze ścina, ja do niego chodzę i to jest tutaj prawilny ziomeczek.
Proszę bardzo.
Bella Fantastica.
Prawilnie Bella Fantastica zrobione, obcięte. Polecasz się na przyszłość. Rozumiem.
Zapraszam. Yy, bardzo wam dziękuję, będę wypalał.
Dobra, spoko.
Dziękuję.
To dziękujemy. Dzięki za brwi, bo mi tutaj brwi ścięcie.
Proszę bardzo.
Jak mam obiadek smakuje?
Bardzo pyszny.
Ty już zjadłeś?
Chłopiec, kurde, mocny, nie?
Widziałeś, kiedy on to zrobił?
Nie, ale miał cały talerz wypchany. On miał po prostu masę.
sobie jeszcze On sobie jeszcze dodał tego makaronu.
I tak, wiesz, tak wszystko do buzi wziął i zjadł.
Bo on nie gryzł, tylko połykał.
Ostatnio, ym, a nie będziemy o tym wam mówić, nie?
Wiola tak się cieszy, bo wczoraj pewnie połykała.
Walnij się w głowę.
Masz coś na zębie.
Ty miałaś wczoraj.
Dobra, to co, lecimy na zdjęcia?
No lecimy, lecimy. Trzeba zrobić jakieś foteczki.
No musimy trzasnąć grupowe zdjęcie, teraz wszyscy mają nowe włosy oprócz ciebie. Oprócz Oliwii, gdzie jest w ogóle Oliwia?
Ja wstawiłem dzisiaj nową fotkę na
Na spacerze
Na spacerze? Bez ciebie poszła?
No poszła sobie dziś na spacer, nie wiem gdzie.
Zostawiła cię?
No tak, musimy iść teraz robić foteczki.
Myślałem, że kurde, jak powiedziałeś, że z psem na spacerze, to pomyślałem o dredziarzu, ale... Yy...
Zamknij mordę, krzywusie. Nowa fotka na
Nie obrażaj psów.
Nowa fotka.
Ja już
O Boże, jaka obleśna, o Jezu. Jezu, jaka obleśna.
Poczekajcie, co trzy jest taka i jeszcze taka.
O Jezu. Eee, żygam, na każdą. O, przyszłaś.
Bajera, jest bajera.
Może teraz weźmiesz małpę na spacer?
Ale jak chcesz, możemy iść razem na spacerek z pieskiem.
Musiałbyś, musiałbyś mu specjalny kaganiec założyć, bo inaczej go nie wezmę.
No i lecimy na foteczki, to co?
No lecimy, no.
No to wstawajcie, no. Jak myślicie, te schody będą fajne na zdjęcie? Opuszczone?
Kozackie będą, no.
Ja chcę wejść na samą górę na dach.
Ale ja nie wiem, czy tam w ogóle można wchodzić.
Nie można.
A czy my coś w ogóle kiedyś robiliśmy na legalu?
No chyba nie. Jak myślicie, co myślicie o tamtych schodach?
No tam to jest dobre miejsce.
Spoko.
Tylko na pewno nie przeskoczysz przez ten płot.
Dlaczego nie?
Ty tak, ona nie.
Tam jest dziura po drugie wielka w płocie. Nie wiem, czy zauważyłeś.
Nie widzę. No dobra, rzeczywiście jest dziura w płocie. Ja przeskakuję przez płot, ty idziesz przez dziurę. Ja jak zawsze dziurę udostępniasz.
No dobra, spoko, to powodzenie jak się nadziejesz na kolczatkę.
Nie wiem, czy to jest dobre miejsce w ogóle, żeby tam iść.
Wiesz co, mieliśmy być na polu, a tutaj Wielka nas zaprowadziła do jakiejś swojej chaty chyba prowadzi, zobacz.
Nie ma.
Yo, nie, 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 nie wiem, czy to jest dobre miejsce.
Nie, ja nie wiem, co tu się stało, no. Tutaj jest po prostu, uważam, że tutaj będzie patologia na tych, tych ruinach, ja ci mówię.
Znaczy tam już jest patologia, tak szczerze mówiąc.
Zobacz, to chyba dredziarz prowadzi. On tutaj się zna na tych rewirach, mi się wydaje.
Słyszysz, pociąg jedzie. Ja słyszę go.
Szczerze, czym większa patologia, tym dredziarz bardziej tam się dostosowuje. Miejsce nie wygląda jakoś ciekawie. Tam były fajne schody.
No ja cały czas o tym mówię.
Przecież tam idziemy.
Aha. No dobra, myślałem, że ten. Zobaczcie, jak to wygląda. To jest jakaś stara opuszczona fabryka, czy co to jest?
Tam jest napisane, że przebywanie w środku tylko w, ochra- w ochraniaczach słuchu. To nie możemy.
Trafiło! Jak to? Patrzcie! Straż miejska!
Psy, psy, psy!
Dawaj, jedź!
Uciekamy!
Patrzcie, straż miejska! Uuu! Uciekamy? Gdzie jedziemy? Ale będą nas gonić! Patrzcie, gonią nas! Biegnij!
Stary, widziałeś? Uciekaj!
Biegnij, no! Ale jaka beka! Z drugiej kiermany nas będą gonić! Gdzie oni są?
Nie mam pojęcia.
Widziałem, widziałem.
Widziałeś? Straż Miejska przyjechała. Dobrze, że się skapnęliśmy i uciekliśmy przed nimi.
A jak oni w ogóle tam wjechali?
Myśmy dostali taki mandat porządny za to, że tam byliśmy.
Żywej masy na rękach.
Zdążyliśmy zrobić tylko mi zdjęcie tak naprawdę.
No, tylko jedno zdjęcie zrobiliśmy, ale jest petarda.
Pa, pa, pa!
Ten pan wezwał.
Dzwonią, dzwonią, dzwoni. Widzisz faceta? Wezwał na nas na sto procent.
Ale frajer jeden.
A teraz mówi, że jesteśmy i odjeżdżamy i podaje numer blach.
No pewnie tam mieszkał w tym bloczku.
No ale każdy może tam...
No kurwa, ale to nie jest jego podwórko, to jest blok, więc może sobie podjeżdżać auto, jakie chce, nie?
Ale to on na nas wezwał na sto procent, nie?
No kurwa, na stówkę, tylko że oni też nas mogli zobaczyć, jak jechali, nie?
Się my kurwa pobijamy.
Znaczy mi się wydaje, że po prostu i wezwał na, na nas, nie? Bo gadał na telefonie, siedział.
No, tak.
I się patrzył na nas.
Znaczy Marcin słyszał, co on powiedział? Co mówił?
Ja go zapamiętam.
Aha.
Ja będę pamiętał.
Ten ziomek coś tam pierdolił przez telefon, żeby wracali, bo my spierdalamy.
Naprawdę?
No.
Dobra. Dobra, zmieniliśmy miejscówę, uciekliśmy z Straży Miejskiej.
Nas nie dogonia.
Nas nie dogonia.
Ale było strasznie, adrenalina, uuu.
Co to jest w ogóle? To do statków, nie? Tak mi się wydaje.
No tu remontują i w ogóle coś tam. Znaczy coś nie remontują, tylko budują, o.
Co mówisz, szofer?
Mówię, że ten kadr byłby kozacki do foty, co? Jak tutaj taki, wiesz, wiesz.
A co to Transformersy są?
Czemu Transformersy? Nie, takie brudne, życiowe, nie wiem co nawet, ale fajne.
Ja się przebiera tam.
<laughs>
Ja już chyba wiem, gdzie będę miał fotkę.
Gdzie?
Tam, wejdę sobie. Będę się wspinał tam na górę. Albo przejdę tam.
Wejdziesz tam na górę?
No.
Jakbyś wszedł, to była kozacka fota, nie?
Fotki, wiesz jak ja fotki robiłem.
Co tam się dzieje?
Chyba statek im spadł.
No, nie, no tam tutaj statków nie ma. A ja tam chodziłem, tam chodziłem sobie pod statkiem, wiecie?
Albo jakieś słonie trzymają.
Se pod...
A tu nie ma statków? A to co tutaj jest?
Nie, to jest od czegoś...
Jakie to jest wielkie, to jest ogromne.
To jest najwyższa chyba w Europie suwnica.
Najwyższa w Europie?
Chyba tak, z tego co pamiętam.
No.
Ogromne, to jest naprawdę ogromne i nie wydawało mi się, że widziałem coś takiego wcześniej.
Boże, jakie huki tam są.
Oni tu jakieś wiatraki robili?
Jak...
Nie pamiętam.
Jakby jakiegoś goryla w klatce trzymali.
Dredziarz! Złaź stamtąd!
Dawaj!
Złaź! Ty, bo nas zawiną, znowu przyjedzie Straż Miejska. Po, po co wy takie zdjęcia robicie? I wyszło jakieś zdjęcie?
No jasne, że tak. Zobaczycie na Instagramie moim.
A moje jak zwykle najlepsze.
Ja nawet nie podaję nazwy, bo i tak wszyscy znają.
Dobra, w każdym razie ja podam nazwę. E...
Szofer sześćdziesiąt dziewięć!
W każdym razie widzimy się cóż w następnym odcinku. Sprawdźcie, jakie zdjęcia nam wyszły. Kamerzysta sześćdziesiąt dziewięć. Mam nadzieję, że odcinek się podobał.
Dostajesz, strzelasz z ucha.
Widzimy się już jutro w następnym odcinku, także do zobaczenia.
Ej, kamerzysta? Kamerzysta, umiesz tak?
Nie.